Hej czołem, dzisiaj taki odcinek przed świętem Wojska Polskiego, bo oczywiście no, świętujemy kilka dni. 15 sierpnia święto Wojska Polskiego, wielka defilada, pokaz sprzętu, który mamy, który moglibyśmy mieć w większych ilościach, ale niestety ten sprzęt no, powoli do nas dojeżdża. I oczywiście jak najbardziej zgadzam się pokazać, fajnie, niech się ludzie bawią, niech zobaczą, jak wojsko wygląda, jakie to jest ładne, jakie te wozy są wylizane na święto, jacy ci żołnierze są pięknie ogoleni, obstrzyżeni i w ładnych mundurkach oczywiście na święto. A od środka to troszkę inaczej wygląda, ale to już ci, co oglądają mój kanał, to wiedzą, jak to od środka wygląda, także można sobie cofnąć kilka filmów wstecz i zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, bo to jest pokazówka, normalnie pokazówka dla cywili, nie ma co się oszukiwać. No ale do tego spokojnie dojdziemy, bo fikcja, po prostu to wszystko jest fikcja. Fikcja zaczęła się już w Giżycku. No, super koncert, mi się bardzo podobał i sobie nawet go obejrzałem na żywo, elegancko, drineczka sobie zrobiliśmy i sobie oglądaliśmy piękne, wojskowe, patriotyczne piosenki, jak najbardziej, nie? Tylko no, kilka rzeczy było śmiesznych, nie? I tak sobie troszkę wypisałem. I słuchajcie, budujemy 300-tysięczną armię, nie? Ale jak ta armia wygląda, jakim kosztem? No i nawet telewizja polska pokazała, powiem Wam, że jak wygląda nasza armia, tylko może nie każdy zwrócił uwagę. Spróbujcie sobie, no, po tym odcinku na pewno wykasują ten urywek, nie? Ale dobra. Ale jeżeli nie wykasują, to jeszcze, ja i tak zrobiłem screena. Nie będę tego screena pokazywał, bo tam po prostu taką starszą panią pokazali na filmie w mundurze. Pani jest żołnierzem, no ale widać było, że już jest pani leciwa, ładnie upięte włoski, siwe pod beretem. Nie będę pokazywał, bo nie chcę tutaj, może ten wizerunek mógłbym pokazać, bo i tak jest już pokazany na TVP, było pokazane, no ale no, z szacunku do tej pani nie będę jej tutaj 1000 razy, żeby wszyscy ją obejrzeli. Jak ktoś chce zobaczyć, przekonać się rzeczywiście, że starsze panie służą w Wojsku Polskim, to może sobie wejść na tą stronę tam VOD, TVP czy coś takiego i sobie odtworzyć ten koncert w Giżycku w każdej chwili. Także tam gdzieś zaraz na początku, w pierwszych 10 minutach chyba można zobaczyć taką starszą panią w mundurze żołnierza. Bo nie każdy wierzył, nie? Jak ja mówiłem, że w wojsku Szkoli się leciwych żołnierzy, przyjmuje się na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, przychodzą kobiety po 40, po 50 nawet przychodzą kobiety i takie osoby się normalnie, nie ma problemu, idzie do lekarza, lekarz wystawia kwit, jesteś zdrowy? Jestem zdrowy. Coś mi tu chodzi, czy mi się wydaje? Chyba nic mi nie chodzi. Okej. I wystawia kwit po prostu, że jesteś zdolny do służby wojskowej i nie ma znaczenia, ile ty masz lat. I w WKU, czy tam WCR bierze cię na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, tylko jest warunek taki, żeby przejść komisję wojskową lekarską, że jesteś zdolny. No i biorą wszystkich jak leci, nie? To jest to, co mówiłem. To, że rezerwistów szkolimy, 50-letnich, no takie 300-tysięczne, taka fikcyjna armia, słuchajcie, nie? Zamiast szkolić młodych, chcecie szkolić żołnierzy rezerwy, powoływać ich na krótkotrwałe ćwiczenia, tam tydzień, 2 tygodnie, to po cholerę bierzecie tych staruszków, znaczy może nie staruszków, ale chłopy po 40, po 50 ich wzywać na jakieś ćwiczenia wojskowe. Dlaczego nie wzywać tych, którzy skończyli 18, 20, 25 lat, młode chłopaki, szkolić ich? A ja wam powiem, dlaczego oni nie chcą wzywać. Bo to jest fikcja Mariusza. To jest fikcja majstra. Majster dobrze wie, że jak wezwie tych, co już byli na takich szkoleniach, 40-50-latków, to oni przyjdą. I w tabelkach będzie się wszystko zgadzało, że szkolenie zostało odbyte, że przeszkolili tyle, tyle żołnierzy rezerw i jest wszystko ok. A teraz spróbujcie wysłać list do 20-latków. Powodzenia życzę, panie majster. To jest taka właśnie fikcyjne budowanie rzeczywistości, że jest super ekstra. 20-latkowie będą mieli was w dupie, że tak powiem. Pójdą do lekarza, wezmą L4, rzucą L4, cześć, do widzenia. Nie mam ochoty bawić się z waszymi klockami, nie? No niektórzy może przyjdą, wiadomo, nie? Ale wielu, wielu po prostu nie ma ochoty bawić się w wasze dziwne wojsko, nie? I to jest to. I teraz jeszcze to mówię o obowiązkowych ćwiczeniach, na które może być oczywiście powołany każdy z kategorią A, tak? I zostaje wezwany. Każdy, który przeszedł komisję wojskową, dostał kategorię wojskową A, no to jest, może być w każdej chwili wezwany jako żołnierz rezerwy pasywnej. To mam nadzieję, że nieraz powtarzałem, mam nadzieję, że do każdego to dotarło, że można. Ale jest też grupa dobrowolnych żołnierzy, którzy chcą iść do wojska. No i grupa dobrowolnych takich właśnie kobiet po 40, po 50 się zgłasza. No i są przyjmowani. No i bardzo dobrze. Ja tego nie potępiam. Ale no, spójrzcie na to po prostu, no, czy to jest wojsko, które ma nas bronić?
Przecież każdy dobrze wie, że bardzo dużo osób, nie chcę już mówić, że większość, idzie na tą dobrowolną służbę wojskową tylko po to, żeby mieć 5 koła przytulić miesięcznie, mieć wyżywienie i zakwaterowanie. I to jest główna motywacja, bo wiadomo, że no, siłą rzeczy starsze osoby nie są w stanie bronić i wykonywać obowiązków żołnierza. Dlatego to mówię, to jest, będziemy mieli tą armię na sztukę. Na sztukę będziemy mieli 300 tysięcy, oczywiście, że tak. No przecież z okazji tutaj nadchodzącego właśnie święta Wojska Polskiego 20 generałów. No skoro mamy mieć jedna brygada będzie brygadą emerytów, to musimy też mieć więcej generałów. Będzie więcej żołnierzy, to będzie więcej generałów. Tylko pytanie, czy aż 20 generałów nam potrzeba w tej chwili? Pomyślmy sobie, ile mamy dywizji w Polsce, tak? 3, 4 dywizje, no ta czwarta jest jeszcze nie do końca ukompletowana, ale oczywiście majster myśli o dwóch kolejnych dywizjach, będzie 6 dywizji, tak? Gdzieś tam w przyszłości. Dobra, będzie. Powołali 20 generałów, a taka dywizja to ilu ma generałów? Szybko liczymy. Czyli dowódca dywizji, zastępca dowódcy dywizji to jest dwóch generałów. I w każdej dywizji mamy 3 brygady i w każdej brygadzie będzie dowódca brygady, generał brygady. Czyli mamy 5 generałów na dywizję. Czyli powołali 20 generałów, to powołali tylu generałów, że obsadziliby wszystkie dywizje wojsk lądowych od razu. A przecież te dywizje mają swoich generałów. No to o co chodzi? <laughs> Warszawka się bawi, wiadomo, stanowiska sztuczne gdzieś tam, wszystkie te sekcje, nie sekcje, gdzieś tam parzyciele kaw. Ja nie mówię, że wszyscy, oczywiście wielu generałów robi swoją robotę, ale niektórzy są powoływani, w mojej ocenie, wyprowadźcie mnie z błędu, proszę, są powoływani na sztukę tylko po to, że ładnie liże pantofelki majstrowi. Moja ocena taka. Mogę być w błędzie. Jaka jest wasza ocena? Dlaczego te stopnie generalskie są otrzymywane? Napiszcie w komentarzu, jak według was to jest. Za co są przyznawane te stopnie generalskie? Zgadzam się, niektórzy generałowie, ok, jak najbardziej, są mistrzowie w swoim fachu, wybitni ludzie, dostają stopnie, ale bardzo dużo jest właśnie tych takich wybitnych dupolizów. Pantofelki wylizać, po dupci poklepać, no i co tam, majster zadowolony. Panie majster Mariusz, czy tam panie ministrze, jak pan to pięknie rozegrał. No pięknie pan zamówił, pięknie pan zapożyczył się. Nie wiadomo, kto to będzie spłacał, ale pięknie. Będziemy mieli armię, wnuki będą spłacali, pan zaciągnął kredyty, kupił pan, jeszcze pan nie otrzymał wszystkiego, ale jest pan G. No i tam generałkowie klepią majstra po pleckach, że Pożyczki wziął, kupił, wydał pieniądze, dostał część sprzętu, jakiś tam ułamek sprzętu dostał, zrobił piękną defiladę, pokazał właśnie ten sprzęt, co przyszedł, a ten, co ma przyjść, to pokaże w 2026. Wiadomo, może wszystko się uda pokazać. No ale dobra, lecimy dalej. No taki mała uwaga, no część żołnierzy była bez imiennika oczywiście tam w Giżycku na koncercie, część z imiennikiem. No jak to jest? No nie stać nas, żeby żołnierz miał imiennik, o tę tajże Powałka sobie gada. Część miała imienniki, część nie miała imienników. No imiennik nie wiem ile kosztuje zamówienie imiennika, 10 zł. Jakby poszło hurtem, to podejrzewam, że kilka złotych by było za taki imiennik. No ale na to nas nie stać. Nie stać nas na to, żeby żołnierz miał imiennik na mundurze, ale stać nas na jakieś dziwne zakupy, kupę sprzętu, zapożyczanie się. No ale 5 zł na imiennik dla żołnierza, no nie stać nas. No tak to wygląda, ale to tylko taka mała uwaga, nie? Kolejna sprawa, przepisy mundurowe. Czy tam byli statyści i aktorzy, czy to byli prawdziwi żołnierze? Teraz mówię o zespole artystycznym, który śpiewał w mundurze wyjściowym, kreska galowym, nie? Bo ja do tej pory nie rozkminiłem, czy to był mundur wyjściowy, czy galowy. Tutaj Wam zaraz gdzieś zdjęcie pokażę i zobaczycie sobie i ci żołnierze wiedzą, o co chodzi, nie? Ale ja już wytłumaczę Wam, o co chodzi, nie? Bo w wojsku jest bardzo duży nacisk położony na umundurowanie, że żołnierz albo w wyjściowym idzie mundurze, albo w polowym, albo w galowym. No i tych nie można, załóżmy, ubrać spodni od polowego i marynarki od galowego. No jakoś tak nie można łączyć. No i tak samo nie można też łączyć umundurowania galowego z wyjściowym, chociaż to jest umundurowanie bardzo podobne i cywil tego w ogóle nie dostrzeże, nie? Co tam się działo? Ja nie wiem, dlatego nie wiem, czy to byli aktorzy, czy to byli artyści i statyści, czy to byli rzeczywiście żołnierze, ci co śpiewali, a podejrzewam, że to nie byli żołnierze, tylko na sztukę ich ubrali, bo w wojsku jest coś takiego jak apel mundurowy, nie? I raz na jakiś czas sprawdzają przełożeni, czy żołnierz ma mundur galowy, czy ma polowy, czy ma kompletny, czy ma koszulę białą, czy ma koszulę khaki, czy ma beret, czy ma rogatywkę, czy ma buty takie, siakie i owakie, nie? I to jest sprawdzane. I teraz Wam mówię, o co chodzi. Ci zespół artystyczny, który oczywiście nie, żadnych uwag odnośnie ich tutaj tego, jak śpiewali, bo mi się naprawdę koncert bardzo, bardzo podobał, ale skoro przełożeni się przypierdzielają do żołnierzy, że tego nie ma, tego nie ma, tego nie kupił, tego nie dostał, coś tam i robią te apele mundurowe, no to słuchajcie, tam byli szeregowi, śpiewali, nie? Bo na pagonach mieli czysto. Mieli z kolei sznury oficerskie.
No to już jest coś nie tak, nie? To oficer czy szeregowy? Szeregowy ze sznurem oficerskim, bo są sznury dla szeregowych, dla podoficerów i dla oficerów, a oni mieli już sznury oficerskie. Rogatywki też mieli oficerskie. Zaraz pies mi tu pola, uciekaj. Dobra. Rogatywki też mieli oficerskie, chociaż na rogatywce nie było stopnia, stopień teoretycznie szeregowy, ale rogatywka szeregowego inaczej wygląda. Ale majstrowi to nie przeszkadza. On bawi się tam wśród żołnierzy, ładnie zadowolony, a mamy imprezę taką, mamy sprzętu tyle, a tam będą cię oszukiwać, panie majster, że jest okej, nie? Także nie wiem, no ubrali artystów w mundury wojskowe, czy to celowe działanie było, nie wiem po co, nie? Ale jak już ich ubrali w mundury wojskowe i chcieli przyaktorzyć, to przynajmniej ktoś tam mógł powiedzieć, że panie, to nie tak. Albo robicie hałę, albo robicie coś dobrze. Ja nie mówię, żeby artystów czy aktorów nie ubierać w mundury i udawać, że są żołnierzami. A niech sobie udają, nie? Nie ma problemu. Ale jak już to robią, to szeregowy się skapnie, że tam nie halo, nie gra. Dalej. Mieli rogatywkę do galowego, sznur do galowego, ale mundur wyjściowy. Bo to nie był mundur galowy. Mundur wyjściowy jest ciemniejszy i ma troszkę inny krój. I to widać. I mieli koszulę białą jak do galowego, a mieli mundur wyjściowy, a do wyjściowego się nosi koszulę zieloną. Dlatego ja nie wiem, czy to był galowy, czy wyjściowy. Teoretycznie sznur do galowego, furażerka, nie furażerka, tylko ta rogatywka do galowego, a do wyjściowego powinien być beret i bez sznura. A oni mieli sznur, rogatywkę i w mundurze wyjściowym, a powinien być mundur galowy. I biała koszula. Wszystko wskazywało na to, że to jest ubiór galowy. No ale do galowego jeszcze są rękawiczki. Letnie. A oni nie mieli rękawiczek. Pomieszanie z poplątaniem, dlatego mówię, to jest fikcja literacka jakaś, fikcja literacka majstra. On nie wie, o co chodzi. On patrzy, widzi, bije brawo, a generałowie, tak, panie ministrze, pan ma rację. Pan ma rację. On nie wie, o co chodzi nawet, nie? Wypuścili ich tam aktorów. No tak mi się wydaje, że to aktorzy, chyba że to byli żołnierze, którzy po prostu nie otrzymali w magazynie, nie było sznurów tych. Sznurów szeregowego nie było, to dostali, wydali im sznury oficerskie na sztukę. Nie było rogatywek dla szeregowego, to wydali im rogatywki oficerskie na sztukę. I teraz tak, mieli wystąpić w mundurze galowym. Kurde, dobra, nikt nie zauważy, dajcie im mundury wyjściowe, bo galowych w tej chwili nie ma. Niech idą w galowych, ubierze się im sznur, da się białą koszulę, będą wyglądali jak na galowo. Nikt się nie zorientuje, że to sznur oficerski, a tam z daleka nie będzie widać. Ładnie będą śpiewali i wszyscy będą podjarani tym, że ładnie śpiewają. No i rzeczywiście ładnie zaśpiewali, no ale Siedziałem sobie, że tak powiem, w gronie wojskowym, drineczka popijałem i tak patrzałem na to i się razem po prostu troszkę pośmieliśmy. Koniec z tym Giżyckiem. Generalnie impreza fajna, jestem za, bardzo ładnie to wszystko wyglądało w telewizji. Podkreślam, w telewizji wszystko ładnie wygląda, zwłaszcza w TVP, a w rzeczywistości to wygląda trochę inaczej. Dalej, wiecie, co oni chcieli zrobić na ten? Pisiorki, co chcieli zrobić na Święto Wojska Polskiego? Ja nie mogę, no to jest po prostu szok. Gdzie to było napisane? W Rzeczpospolitej chyba, że <laughs> już nie chcę kłamać ani tam zmyślać. Ale może wy wygooglacie, to znajdziecie, nie? Że chcieli wypożyczyć od Amerykanów F-35, nie? Żeby na święto Wojska Polskiego pięknie polatali. No ale <laughs> oni, wiecie, no to musi być ładnie, z pompą. To nie może być tak, że amerykańskie myśliwce latają na święto Wojska Polskiego. Majster, to jest mój idol. Majster to mój idol. Wymyślił. Znaczy nie wiem, czy on wymyślił, czy któryś z tych generałów mu wymyślił, że i za ten genialny pomysł może ktoś dostał nawet nominację generalską, nie wiem. Ale wymyślili, że po prostu na tych F-ach amerykańskich namalują polską szachownicę i że to niby będą polskie F-35, nie? No do transakcji chyba, do tego układu chyba nie doszło, także chyba F-ów 35 nie będą, a jak będą, to musicie wiedzieć, że to po prostu są przemalowane, nie? Ja nie mogę. Albo ja nie wiem, co następnym razem wymyślą, że jak im zabraknie rosomaków, to co? Zrobią pudełko z zewnątrz, będzie wyglądało jak rosomak, a w środku to będzie stary Golf jechał. I obudują starego Golfa, zrobią makietę rosomaka, nie? Czy tam jakiegoś, nie wiem, Himarsa, czy cokolwiek tam innego. K2 zrobią makietę i nałożą to na starego Golfa i tam żołnierzyk będzie w starym Golfie jechał, a dwóch oczywiście na pancerzu, jeden tutaj, drugi tam i ładnie będą oddawać honor, a tam będą Golfa piłowali, nie? Ja podejrzewam, że oni się do tego są w stanie posunąć, nie? Ale dopóki ktoś nie podejdzie, nie zapuka. O kurde, karton, nie? <laughs> Także to jest fajne. Co jeszcze tutaj odnośnie tego mam do powiedzenia? Słuchajcie, jest ładnie, pięknie, mamy silną armię, ale zbliżają się powoli, dużymi krokami miesiące, w których żołnierze będą powoli rzucali kwity do cywila. Niestety, teraz jest okres wypowiedzenia 3-miesięczny, więc żołnierze będą gdzieś tam w październik chyba tak.
Październik, listopad, grudzień, tak żeby w styczniu odejść, bo wiadomo, każdy żołnierz teraz będzie rzucał w październiku te kwity do cywila, żeby odejść w styczniu, bo jak odejdzie z Nowym Rokiem, to z Nowym Rokiem należy się trzynastka, mundurówka, wszystkie dodatki, gratyfikacja urlopowa, tralalala, tralala, tralala i te wszystkie dodatki. Także nikt wcześniej nie rzuca, tylko fala odejść zawsze odchodzą z początkiem roku. Wszyscy, którzy chcą odchodzić, zawsze odchodzą z początkiem roku. Także silna armia w teorii budowana, wielki tam PR, wielka, wielka pompa, ładnie, pięknie. Jestem za, chciałbym, żeby ta armia była silna, ale nie fikcyjna. A tutaj kierowanie MON-em przez pana majstra, mojego idola Mariusza, jest po prostu słabe. No ale co chcecie wymagać od historyka, który nie miał nic wspólnego z wojskiem? Naoglądał się czterech pancernych i myśli, że jest gustlik z niego, nie? Także tutaj myślę, że to słabo wyjdzie. Zresztą za kilka miesięcy się przekonamy, ile będzie wniosków o odejście. A zresztą, słuchajcie, jeżeli tutaj wiem, że oglądają mnie też żołnierze zawodowi, którzy mają kilkanaście, ponad 20 lat służby i też iż się wybieracie na zasłużoną emeryturę. Jeżeli macie ochotę, oczywiście po nowym roku, jak już grzecznie odejdziecie, przydadzą Wam emeryturę, odprawę mieszkaniową i te wszystkie dodatki, bo wiadomo, że jest strach, że jak do Powałki przyjdziecie, zaczniecie coś gadać, to zaraz problemy Wam będą robić. Ja rozumiem ten strach, też bym się zastanowił 5 razy, zanim bym u tego Powałki wystąpił. Także jeżeli ktoś zamierza odejść z wojska i już nie wracać, no to zapraszam na kanał. Powiedzie po swojej działce, jak to u Was wyglądało i jak to rzeczywiście ta, może nie fikcyjna, może jestem w błędzie, może to nie jest fikcyjna armia, może rzeczywiście ja mam jakieś dziwne wyobrażenie, może to majster ma rację i rzeczywiście jesteśmy potęgą i silną armią. Dlatego chciałbym, żeby może ktoś, kto odejdzie, śmiało piszcie do mnie na maila kontakt@porucznikpiotrpowalka.pl i możemy gdzieś tam się zgadać, czy to online, czy na żywo gdzieś tam się spotkać w lesie i pogadać o wojskowych sprawach i uświadomić ludzi, jak rzeczywiście to z tą armią jest. Okej, słuchajcie, koniec tego pitolenia. Dajcie oczywiście łapę w górę, dajcie komentarz taktyczny dla zasięgów, udostępnijcie ten materiał i oczywiście, jeżeli macie ochotę wspomóc rozwój kanału, to zapraszam na zakup koszulki, bluzy z motywem wojskowym, patriotycznym, z hasłami wojskowymi, typu jebać, karać, nie wyróżniać na przykład, albo miej wyjebane, a będzie ci dane. Też takie koszulki już trafiły na sklep. Zapraszam do sklepu na kupno koszulek. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Także dzięki, cześć i czołem.